Witajcie widzowie na kanale Strefa Wojska i zapraszam Was do kolejnych wojskowych newsów. W dzisiejszym odcinku pogadamy o farbie, która miała trafić na nasze F szesnaście, a według części mediów nie ma na to pieniędzy. Czy nasze sokoły są zagrożone? Będzie też o problemach, bo jakże inaczej, z produkcją amunicji artyleryjskiej sto pięćdziesiąt pięć milimetrów w Polsce. Pieniądze są, ale nasze firmy niespecjalnie garną się do ich wydatkowania ponad trzy lata po ataku Rosji na Ukrainę. Spokojnie, mamy czas, prawda? No i Stany Zjednoczone. Donald Trump zdecydował o zaprzestaniu wysyłania sprzętu na wschód. Czy Ukraina jest w stanie to przetrzymać i z ratunkiem przyjdzie Europa? O tym i nie tylko o tym właśnie dziś. Zacznijmy, widzowie, wojskowe newsy. Norwegia kupi Chunmoo? Koreańczycy z południa chcą zdobyć kolejny rynek dla swojej artylerii rakietowej. Rozpoczęli oni intensywny lobbying u Norwegów, którzy sami poszukują tego typu uzbrojenia jak wieloprowadnicowe wyrzutnie pocisków rakietowych. Współpraca między Oslo i Seulem została już nawiązana przy zakupie haubic K dziewięć oraz wozów amunicyjnych K dziesięć. W rozmowach podawany jest przykład Polski, gdzie Hanwha Aerospace realizuje umowy na pozyskanie ponad dwieście pięćdziesiąt wyrzutni tego typu. Współpraca ma się układać dobrze, a Koreańczycy realizują umowę zgodnie z planem, a nawet delikatnie wyprzedzają harmonogram dostaw. Norwedzy co prawda dostali już zgodę na zakup amerykańskich szesnastu wyrzutni HIMARS w sierpniu zeszłego roku, ale do tej pory żadnej umowy nie podpisano. Jednym z powodów tego faktu może być brak zgody U S A na zakup pocisków G M R S E R oraz P R S M. Zezwolenie obejmowało tylko pociski G M R S oraz ATACMS. Poza tym w obecnych warunkach politycznych kupowanie amerykańskiego sprzętu przez takie kraje jak Norwegia może jeszcze bardziej oddalić się w czasie. Z naszej perspektywy kupno przez europejski kraj Chunmoo na pewno na plus, choć moim zdaniem nie liczcie na potencjalne zakupy amunicji z polskiej fabryki, która ma powstać mniej więcej do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Większość krajów pilnuje takich spraw jak samodzielność produkcji amunicji do swoich systemów i jestem pewny, że Oslo przy ewentualnym zakupie zadba i o to, szczególnie przy swoim potencjale produkcji amunicji różnego typu. A skoro jesteśmy przy Norwegii, to kilka słów o systemie NASAMS. Mianowicie jego producent, a więc Kongsberg, zapowiedział, że chce rozpocząć produkcję rakiet przechwytujących na terenie Ukrainy. To by znacznie usamodzielniło Kijów od międzynarodowych dostaw. Obecnie NASAMS używa pocisków A I M sto dwadzieścia AMRAAM, A I M dziewięć X Sidewinder czy IRIS-T. Norwedzy, jak to zostało ujęte, chcą wykorzystać ukraińską technologię, a zatem najpewniej może dojść do integracji ukraińskich pocisków typu powietrze-powietrze z systemem NASAMS. Trudno bowiem wyobrazić sobie, aby Amerykanie zgodzili się na produkcję choćby AMRAAMów na Ukrainie. NASAMS okazał się bardzo skutecznym orężem w walce z rosyjskim systemem napadu powietrznego. Według oficjalnych statystyk udało mu się zneutralizować od ponad dwóch lat służby ponad dziewięćset rosyjskich celów, jak drony czy pociski manewrujące. Przy czym skuteczność działania ma wynosić aż dziewięćdziesiąt cztery procent, co oczywiście jest świetnym wynikiem. Jedna z baterii tego systemu, pochodząca z Norwegii, obecnie stacjonuje w okolicach Rzeszowa.
Francja rozciągnie swój parasol atomowy nad Europę? W związku z wstrząsami na arenie międzynarodowej nasz kontynent zaczyna rozumieć, że o swoje bezpieczeństwo musi zadbać sam. Jednym z obecnie kluczowych rozwiązań, które raczej zapewniają odstraszanie, są głowice jądrowe. W Unii Europejskiej ma je obecnie tylko Francja, a w Europie także Wielka Brytania. Oczywiście arsenały tych krajów nie mogą równać się z takimi jak w U S A, Rosji, a nawet w Chinach. Francja ma ich bowiem około dwieście dziewięćdziesiąt, ale i tak taka liczba spokojnie wystarczy, aby rosyjskie miasta zamienić w atomowe gruzowiska. Paryż ma podobno wyrażać gotowość do przesunięcia swoich sił jądrowych do Niemiec, które na razie nie są kategorycznie na nie. U naszego zachodniego sąsiada miałyby stacjonować francuskie Dassault Rafale, uzbrojone w pociski manewrujące A S M P A o zasięgu około pięciuset kilometrów. Są one wyposażone w głowice jądrowe o sile około trzystu kiloton. Te rozważania mają jeszcze o tyle większy sens, że zaczynają się wątpliwości, co U S A zrobią z programem Nuclear Sharing. Dla niezorientowanych to przypominam, że w Europie w kilku miejscach znajdują się jądrowe bomby lotnicze B sześćdziesiąt jeden. Część krajów, na przykład Niemcy, mają możliwość ich używania po oczywistej zgodzie NATO, a przede wszystkim U S A. Między innymi dlatego R F N kupuje F trzydzieści pięć, aby mieć czym je przenosić. W ramach planowanego porozumienia z Rosją niewykluczone, że program ten może zostać ograniczony, a w skrajnej opcji nawet zawieszony. Tymczasem Francja zwiększa swoje zakupy wojskowe. Na podstawie deklaracji tamtejszego Ministerstwa Obrony wiemy już, że prawdopodobnie zostaną dokupione kolejne Dassault Rafale, prawdopodobnie między dwadzieścia a trzydzieści egzemplarzy, a do tego dodatkowe fregaty F T I. Będą pozyskane także kolejne drony czy systemy walki elektronicznej. Skoro poruszyliśmy temat atomowy, to przypominam widzowie, że mamy budować swoje elektrownie jądrowe razem z Amerykanami. Pytanie, czy przy ostatnich ruchach Waszyngtonu jest to faktycznie bezpieczne rozwiązanie. To może opcja francuska. Nie mówię tego bez powodu. Coraz częściej spekuluje się w sprawie możliwej wielkiej umowy o bezpieczeństwie między Polską a właśnie Francją. W jej ramach może być podpisanych kilka dużych kontraktów. Być może nawet w ten sposób pozyskamy okręty podwodne typu Scorpène. Oczywiście nie przykładajcie do tego aż tak dużej wagi, bo to jednak głównie spekulacje. Natomiast dajcie znać, jak się zapatrujecie na naprawdę dużą współpracę między Warszawą a Paryżem. Chociaż mam świadomość, że skojarzeń z wydarzeniami sprzed drugiej wojny światowej nie unikniemy. Pęknięcie kadłuba w K C czterdzieści sześć A. Boeing zdecydowanie nie ma szczęścia do K C czterdzieści sześć C. Sama firma zmaga się z problemami, między innymi strajkami załogi, a ich powietrzny tankowiec dokłada zmartwień. Już od kilku lat odnotowuje się w tej konstrukcji mniejsze bądź większe wady dotyczące choćby instalacji paliwowej. Trudności występowały między innymi przy tankowaniu lekkich samolotów, które nie były w stanie z odpowiednim silnym naciskiem wpiąć się do przewodu tankującego. Teraz czas na nowy rozdział w problemowej historii tej maszyny. Tym razem sprawa dotyczy kadłuba. Pracownicy Boeinga podczas inspekcji wykryli naruszenie struktur poszycia głównego i pomocniczego. Zarządzono przerwanie dostaw oraz kontrolę wszystkich ponad osiemdziesięciu dostarczonych już samolotów tego typu w celu sprawdzenia ich bezpieczeństwa. Na tym etapie nie wiadomo, skąd się wzięły pęknięcia. Czy to problem projektowy, materiałowy, a może dokonane błędy podczas produkcji. Owe komplikacje jeszcze bardziej obniżą wiarygodność całego programu.
Już teraz wewnętrzne raporty amerykańskiej administracji wskazują, że cały projekt K C czterdzieści sześć C jest, mówiąc dość delikatnie, rozczarowujący. Dotyczy to przede wszystkim dostępności tych maszyn. Konstrukcja ta bazuje na modelu Boeinga siedem sześć siedem dwieście E R i weszła do służby w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zastępuje ona działający już od lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku Boeinga K C sto trzydzieści pięć Stratotanker. Największym ich użytkownikiem są oczywiście Stany Zjednoczone. Prawdopodobnie zakupią około stu osiemdziesięciu sztuk. Japonia z kolei posiada cztery egzemplarze, dwa są zamówione, a kilka miesięcy temu wydano zgodę na potencjalny zakup jeszcze dziewięciu egzemplarzy. Z kolei państwo położone na wschodnim wybrzeżu Morza Śródziemnego zamówiło cztery egzemplarze z opcją na cztery kolejne. Radzę śledzić informacje o tej konstrukcji, bo jest ona jedną z dwóch głównych opcji na powietrzny tankowiec dla naszych sił zbrojnych. Drugim jest konstrukcja Airbusa A trzysta trzydzieści M R T T. Gąsienicowy Baobab coraz bliżej. Agencja Uzbrojenia poinformowała, że do wstępnych konsultacji rynkowych, które mają wyłonić nowy transporter minowania narzutowego na podwoziu gąsienicowym, zgłosiły się dwie firmy, H S W oraz Bydgoskie Zakłady Elektromechaniczne Belma S A, czyli te same firmy, które odpowiedzialne są za wersję kołową, czyli zamówiony już Baobab-K. Zatem widzowie, najprawdopodobniej czeka nas taka sama konstrukcja, tylko na podwoziu gąsienicowym. Konsultacje rynkowe mają potrwać do końca maja tego roku. Nowe uzbrojenie ma się charakteryzować sześcioma miotaczami min. W każdym ma się znajdować dwadzieścia kaset, a w nich po pięć min. Zatem za jednym razem pojazd będzie w stanie postawić sześćset min. W ramach samoobrony przewiduje się karabin maszynowy kalibru dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. Na razie nie wiadomo, iloma pojazdami zainteresowane jest nasze wojsko. Nowe rozwiązanie zastąpi sześć służących teraz T M N Kroton, które zostały dostarczone w latach dwa tysiące trzy do dwa tysiące osiem. Polska amunicja artyleryjska?
To jest dramat.
Pamiętacie ustawę sprzed kilku miesięcy, gdzie zapewniono trzy miliardy złotych na wzrost zdolności produkcji amunicji kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów? Sejm przyjął ją w listopadzie, a prezydent Andrzej Duda podpisał już kilkanaście dni później i weszła w życie dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Spółki, zarówno P G Z, jak i prywatne, mogą wnioskować o finansowanie rozbudowy swoich zdolności produkcyjnych, jak na przykład zakup sprzętu, budowanie nowych hal i tak dalej. I wiecie co? Minęło prawie trzy miesiące i spółki z Polskiej Grupy Zbrojeniowej nie złożyły jeszcze żadnych wniosków do Funduszu Inwestycji Kapitałowych, który zarządza tym budżetem. Według deklaracji biznesplany mają być złożone dopiero w tym miesiącu. Wychodzi zatem, widzowie, na to, że nasze krajowe firmy, i to mam na myśli te zarządzane przez państwo, przez ponad trzy lata od rozpoczęcia ataku Rosji na Ukrainę na pełną skalę, nie są w żaden sposób przygotowane do inwestycji na naprawdę dużą skalę. Trzy lata, widzowie. O tych rewelacjach informuje Rzeczpospolita. Wniosek z tego taki, że problem nie leży po stronie braku finansowania, a bardziej zarządzania. Do tej pory nie zyskaliśmy kompetencji do samodzielnej budowy nawet prostych pocisków artyleryjskich wyłącznie siłami polskiego przemysłu. Część komponentów jest dalej importowane. Według obecnego prezesa P G Z, Krzysztofa Trofiniaka, w ciągu najbliższych dwóch trzech lat zdolności produkcyjne zarządzanej przez niego spółki mają osiągnąć poziom około stu pięćdziesięciu tysięcy pocisków rocznie.
Rzeczpospolita sugeruje także, co ma mieć wpływ na rozwój naszych zdolności, że relacje między prezesem Trofiniakiem a kierownictwem M O N mają być, cytuję, fatalne, a w Ministerstwie Aktywów Państwowych zmieniono wiceministra odpowiedzialnego za nadzór nad zbrojeniówką. Według jego własnych słów tym sektorem nigdy wcześniej się nie zajmował. Powiedzcie mi widzowie, mamy się śmiać czy płakać? A może coś pomiędzy? Jeszcze pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ówczesny prezes P G Z Sebastian Chwałek zapowiedział, że w najbliższych latach P G Z będzie w stanie produkować powyżej dwustu tysięcy pocisków artyleryjskich rocznie. Tymczasem minęło piętnaście miesięcy, a nasze spółki nie są jeszcze gotowe do inwestycji od strony formalnej. Politycy się kłócą i obrzucają wzajemnie oskarżeniami, a nie potrafią zadbać o bezpieczeństwo naszego kraju. Teraz macie odpowiedź widzowie, dlaczego tyle kupujemy spółki. Zarządzanie u nas to państwowe po prostu leży i przy takim tempie zmian nie ma opcji, aby się przygotować na ewentualny konflikt, skoro nawet płonące granice naszego kraju nie potrafiły nas, a na pewno części z nas orzeźwić. A wiecie, ile Rheinmetall ma produkować amunicji w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku? Według obecnych szacunków milion sto tysięcy pocisków rocznie. Tymczasem nasz krajowy gigant na chudych nogach w dwa tysiące dwudziestym siódmym nie wiadomo, czy będzie w stanie wyprodukować nawet dziesięć procent z tej liczby. Coś czuję, że kto inny zgarnie kontrakty na amunicję, aby zapełnić nasze magazyny. Polskie F szesnaście bez specjalnej farby? Potencjalnie mamy kolejną aferę w polskim wojsku. Tak przynajmniej twierdzi Gazeta Polska Codziennie. A według ujawnionych przez nią dokumentów przesłanych do Wojskowych Zakładów Lotniczych numer dwa przez wojsko, nie ma wystarczającej ilości środków w obecnym roku, aby dokonać serwisu naszych F szesnaście pod względem malowania ich specjalną farbą H F Glass dwa. Sprawa jest ważna, ponieważ według wyliczeń ta farba ma zmniejszać poziom odbicia radarowego o aż piętnaście procent. Nasze Sokoły nie są co prawda samolotami stealth, ale jednak piętnaście procent to dużo, więc warto o takie właściwości zadbać. W tej sprawie zabrał głos Inspektorat Wsparcia Sił Zbrojnych. Jego oświadczenie zamieszczone na platformie X właśnie widzicie. No i trzeba przyznać, że ono jest dość niejasne. Tutaj musimy sobie widzowie coś wyjaśnić. To nie jest tak, że wszystkie F szesnaście są malowane w tym samym czasie. Poziom zużycia farby jest różny i tylko w momencie, kiedy grubość jej jest zbyt mała, wtedy trafia do malowania. Zatem tak naprawdę nie znamy tych realnych potrzeb naszych F szesnaście i być może obecnie żadnego takiego malowania nie potrzebują, ale może jest inaczej. To oświadczenie dla mnie niczego nie wyjaśnia, bo to tylko opis procedury serwisu, ale nie mówi, czy środki finansowe są zabezpieczone. Pojawiły się już głosy, i całkiem słuszne, że w tym roku prawdopodobnie ruszy modernizacja F szesnaście do standardu V, więc ich malowanie sensu nie ma. No ale przecież nie wszystkie samoloty od razu trafią do modernizacji. Będzie się to dziać stopniowo i podejrzewam, że dość długo. szesnaście K S C dwieście dziewięćdziesiąt pięć M będziemy modernizować przez osiem lat. Innym przykładem może być Grecja, która już modernizuje swoją flotę osiemdziesięciu trzech F szesnaście. Umowa podpisana w dwa tysiące osiemnastym roku ma zostać zrealizowana po dziesięciu latach. Pierwsze dwie sztuki przekazano w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a na początku dwa tysiące dwudziestego piątego oddano Grekom trzydziesty egzemplarz F szesnaście V. Jak więc można podejrzewać, nasza flota będzie modernizowana prawdopodobnie również w okolicach siedmiu ośmiu lat. Jeśli zatem do zmian zostaną wysłane najpierw najbardziej zużyte F szesnaście, no to dużego zagrożenia nie ma. Jeśli jednak nasze sokoły mają latać mając jednocześnie słabe maskowanie, to jest to sytuacja kuriozalna i skrajnie niebezpieczna. Z drugiej strony, widzowie, zaczynamy się zderzać z prozą życia sprzętu. Kupujemy setki jednostek maszyn jak czołgi, haubice czy wyrzutnie rakiet, ale koszt ich utrzymania będzie bardzo wysoki. Zatem najprawdopodobniej takie sytuacje jak z F szesnaście, jeśli to faktycznie prawda, mogą się zdarzać coraz częściej i z innymi rodzajami uzbrojenia. Choć zaznaczam, że to czarny scenariusz i oby się nie ziścił. Ukraina bez dostaw sprzętu z U S A. Niestety dla naszego wschodniego sąsiada obecna administracja U S A podjęła decyzję o wstrzymaniu wszelkich dostaw sprzętów dla walczącej Ukrainy. Dotyczy to także amunicji. Co gorsza, ma ona wpływ także na już wysłane wyposażenie, które było w drodze do Kijowa, a dotyczyło pakietów pomocowych uchwalonych jeszcze przez poprzednią administrację, której przewodził Joe Biden. Jedyny plus tej sytuacji jest taki, że inne wsparcie jak dane wywiadowcze, a przede wszystkim łączność za pośrednictwem Starlinków dalej obowiązuje. Bez tego ukraińskie wojsko mogłoby się posypać w krótkim czasie. Co teraz? Głosy z Białego Domu sugerują, że taka polityka ma przede wszystkim zachęcić, choć w tej sytuacji lepiej brzmi zmusić Ukrainę do negocjacji z Rosją. Bo Donald Trump chce pokoju, prawda? W dalszej kolejności sprawa dotyczy już tej sławnej umowy w sprawie metali ziem rzadkich. Czy w miejsce U S A jest w stanie wejść choćby Unia Europejska? Na dzień dzisiejszy nie, bo po prostu nie ma potencjału przemysłowego czy technologicznego. Podobnie myślą w U S A, bo J D Vance, obecny wiceprezydent tego kraju, stwierdził, że umowa o minerałach jest lepszą gwarancją bezpieczeństwa dla Ukrainy niż jakieś dwadzieścia tysięcy żołnierzy przypadkowego kraju, który prowadził ostatnią wojnę jakieś trzydzieści trzy czterdzieści lat temu. To stwierdzenie bardzo ubodło Francję i Wielką Brytanię, bo na razie te dwa kraje twardo zadeklarowały chęć wysłania żołnierzy na wschód. Faktycznie Wielka Brytania samodzielnie duży konflikt zbrojny prowadziła czterdzieści trzy lata temu podczas wojny o Falklandy z Argentyną. Ataków na Irak nie liczę, bo to jednak były międzynarodowe koalicje. Komisja Europejska szykuje duży plan wydatkowy, aby pobudzić europejski sektor zbrojeniowy. Więcej na ten temat w następnych newsach, bo jutro ma się odbyć specjalny szczyt państw Unii Europejskiej. W związku z tym mogą nastąpić zmiany w tej wizji, ale generalnie Komisja Europejska proponuje między innymi wyłączenie wydatków na zbrojenia z procedury nadmiernego deficytu, o co zabiega nasz kraj. Do tego dodatkowe sto pięćdziesiąt miliardów euro pożyczek na inwestycje w sektor zbrojeniowy, czy możliwość przekierowania na ten cel funduszy z innych programów. W teorii to wielka szansa także dla naszego przemysłu, ale patrząc na to, jak nasze państwowe firmy w cudzysłowie palą się do wydatków, choćby z funduszu na rozwój produkcji amunicji artyleryjskiej, o którym już dzisiaj wam mówiłem, to obawiam się, że znowu zostaniemy na lodzie i to, widzowie, na własne życzenie. No i dobrnęliśmy do końca. Bardzo dziękuję za poświęcony czas, zapraszam do subskrybowania kanału, a także, widzowie, do udzielania się w komentarzach, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Trzymajcie się, dobrej środy i do następnego odcinka. Hej!